Nazywam się Andrzej Basiński, prowadzę gospodarstwo rolne w Iłowie. Rolnikiem właściwie <laughs> jestem od zawsze. W rolnictwie pracuję od zakończenia szkoły średniej. W Iłowie jestem, gospodarstwo w Iłowie prowadzę od dwutysięcznego roku. Gospodarstwo najpierw zostało wydzierżawione, później wykupione z, z Agencji Nieruchomości Własności Rolnej, teraz KOWR-u. W gospodarstwie są generalnie słabsze ziemie z przewagą czwartej B i piątki, jest trochę czwartej A i niewiele placami, miejscami klasy trzeciej. Ze względu na to, że takie ziemie trochę słabsze, to też pod to są uprawiane rośliny, chociaż uprawiamy rośliny wymagające, bo i rzepak, i pszenicę, ale też uprawiamy mniej więcej połowę kukurydzy, no i trochę owsa na materiał siewny z powodzeniem od wielu, wielu lat. Powierzchnia gospodarstwa wynosi około, tam bez detali, dwieście pięćdziesiąt hektarów, w tym są budynki, czterohektarowy park. No to, to, to tak by wyglądała powierzchnia gospodarstwa. Gospodarujemy teraz w takich czasach, gdzie generalnie niedobory wody są jakby najtrudniejszym czy najczęściej spotykanym czynnikiem wpływającym na plony. Więc w związku z tym, że jeszcze do tego mam słabe ziemię, to trzeba było trochę innego podejścia do uprawy tej gleby. Między innymi od wielu lat uprawiamy nasze gleby bezorkowo. Rośliny, które uprawiamy, też są jakby do, dobierane do, do tych gleb. Staramy się pozostawiać się, no nie staramy się, tylko zostawiamy całą słomę po, po zbiorze, ponieważ nie ma produkcji zwierzęcej. Całą słomę po zbiorze, uprawiamy bardzo dużo poplonów, wszędzie tam, gdzie tylko się da, są uprawiane poplony, różne rośliny na tych poplonach, i motylkowe, i słonecznik, i, i zboża, bo, bo nieraz bywa owies poplonem też w niektórych sytuacjach. Staramy się w tej ziemi <laughs> nie grzebać, nie grzebać za głęboko, nie za często. Uprawa wstępna po zbiorach to jest uprawa płytka. Mamy talerzówkę taką, którą jesteśmy w stanie uprawiać na głębokość pięć do ośmiu centymetrów tuż po zbiorach, czy to jest kukurydza, czy to jest rzepak, czy to jest pszenica, czy owies. I właściwie po tej uprawie wchodzimy już uprawą bezorkową, tak zwanym bezorkowcem i na to siejemy, prawda? Więc tych, tych czynności takich, takich uprawowych na tej ziemi jest stosunkowo, stosunkowo niedużo. Moja filozofia uprawiania bardzo ściśle wiąże się z ekonomią, tak?
Moje założenia są takie, że ustalam mniej więcej spodziewane na tej ziemi wysokości plonów i w stosunku do tych plonów i do cen, minimalnych cen spodziewanych za te plony, ustawiam też koszty, koszty całej uprawy. Od kosztów samej fizycznie uprawy, przez nawożenie, ochronę i wszystkie pozostałe koszty. Jeżeli chodzi o kukurydzę, to w moim gospodarstwie przy średnim, przy średnich jakichś cenach z, z tych ostatnich lat siedem ton kukurydzy na mokro pozwala na to, że nie dokładamy do interesu. Że nie dokładamy do interesu. Przy zbożach, na przykład przy pszenicy, jest to, jest to przyjęte na jakieś cztery i pół tony pszenicy, gdzie nie dokładamy do interesu, i przy rzepaku dwie tony muszą zakład-, założyć, d-, d-, pozwolić na to, żeby nie dołożyć do interesu, prawda? No i teraz w zależności od, od kosztów pozostałych można wyliczyć, czy coś zostaje, czy nie zostaje, ile zostaje, w zależności od zbiorów, cen. Oczywiście im wyższe zbiory i im wyższe ceny, tym więcej zostaje. No jesteśmy w takim okresie, że ani te ceny, no przede wszystkim ceny nie są jakieś rewelacyjne. Zbiory niestety są w tym roku różne, bo zboża i rzepak, mieliśmy tu rekordową suszę, rekordową suszę, takiej suszy nie było tu nigdy, więc zboża nie zachwyciły plonami, bo, bo były to plony w granicach czterech i pół do pięciu ton. Rzepak dał troszeczkę powyżej dwóch ton. Za to kukurydza dała dobre plony. Podejście do kosztów musi rozpocząć się wtedy, kiedy zakładamy, czy podejmujemy, podejmujemy decyzję o zakładaniu plantacji. Jeżeli na ten rok będzie pszenica, kukurydza, owies, nie będzie w tym roku rzepaku. No właśnie rzepaku nie będzie przede wszystkim dlatego, że ostatnie lata w rzepaku pokazywały, że jest na, na nim bardzo trudno, bardzo trudno zarobić. Jakby pilnowanie kosztów trzeba zacząć od samej uprawy, tak? Czyli to, co już mówiłem wcześniej, że płytkie talerzowanie, uprawa bezorkowcem i siew, czyli tych czynności na tej glebie jest, jest bardzo mało. Bardzo pilnujemy nawożenia. Jak to mniej więcej robimy? Robimy dość regularnie badania gleby, sprawdzamy zawartości składników pokarmowych i w stosunku do tych analiz bardzo, bardzo, bardzo sztywno trzymamy się nawożenia. Nie da się, żeby plony utrzymać, nie da się yy, yy, oszczędzać na, na azocie, ale też nie trzeba z nim przesadzać, tak? Muszą być to rozsądne, rozsądne dawki, ale też takie dawki, które gwarantują y, przyzwoite plony. Jeżeli chodzi o fosfor, przy dużej zawartości fosforu, Stosujemy wraz z siewem, czy to będzie kukurydza, czy, czy pszenica, czy, czy rzepak, czy owies, niewielkie ilości fosforanu, fosforanu amonu zaraz siewem, bo nasze siewniki pozwalają na to, żeby, żeby tak to zrobić. Są to śmieszne dawki, bo to są dawki od dwudziestu do czterdziestu kilogramów na hektar. W wyjątkowych wypadkach gdzieś tam przekraczają czterdzieści kilogramów na hektar, ale stosujemy też od jakiegoś czasu yy, yy, bakterie yy, tak zwane fosforowe. Nasze doświadczenia, bo to na zasadzie doświadczeń, prób i błędów, pokazują, że rzeczywiście yy, yy, te bakterie wpływają na potencjalną, potencjalną lepsze wykorzystanie tych składników. Poza tym co roku, co roku stosuję około dwieście do trzystu kilogramów siarczanu wapnia tuż po zbiorach po każdej roślinie i około osiemset kilogramów wapna magnezowego, radkowitu tuż po zbiorach każdej rośliny. Czy to będzie rzepak, pszenica, owies czy kukurydza, to po każdej roślinie tuż po zbiorach stosowane jest to właśnie siarczan wapnia i wapno magnezowe, więc magnez i siarka jest, są podawane co roku, moim zdaniem w dość rozsądnych ilościach. Poza tym wapń utrzymujemy, utrzymujemy dzięki temu odpowiednie P H. No jeżeli to się wszystko z-, policzy, zbilansuje, doda, no to to nawożenie jest... Aha, jeszcze do, do co roku, co roku na wiosnę, wczesną wiosną stosuję sól potasową. Kupuję jeden transport dwadzieścia cztery tony, łatwo policzyć, ile to jest na hektar tej soli potasowej średnio, tyle tylko stosuję. No i, i robię to powtarzalnie już od osiemnastu, może dziewiętnastu lat powtarzalnie i więc jeżeli jest to powtarzalne i, i wyniki zbiory się powtarzają, yy, czyli są jak na tę ziemię i na te koszty przyzwoite, to znaczy, że jest dobrze. Od dwudziestu lat zajmuję się uprawą kukurydzy. Lubię tę roślinę. Doświadczam na tej roślinie według własnych pomysłów wiele rzeczy. Co roku testujemy ileś tam odmian. W związku z tym, że testujemy, to też w wyniku testów dobieramy te odmiany na, na własne pola i te odmiany uprawiamy, które nam w naszych, naszych własnych testach po prostu dobrze wychodziły. Zawsze to jest tak, że jest to, są to poletka nieduże, około dwudziestoarowe. Jeżeli któraś odmiana y, nam odpowiada, to siejemy na dwóch, trzech, góra pięciu hektarach tej kukurydzy. Jeżeli się powtarza, to wchodzi już na duże powierzchnie, bo, bo powiedzmy pokazuje ta odmiana, że jest jakaś taka, taka trwała, powtarzalna, dobrze plonująca.
Przez wiele lat, znaczy tak, im bliżej i, i, i im dalej, bo może nie bliżej, tylko im dalej, tym więcej tych odmian się pokazuje na naszym rynku i więcej odmian, które mają coraz lepsze cechy, lepiej dosychają, lepiej znoszą nasze warunki, lepiej zachowują się wiosną, lepiej radzą sobie z suszami. Zaczynaliśmy generalnie od odmian takich flintowych. Rzadko kiedy to były flinto, flintodenty wtedy. Uprawiam kukurydzę około dwudziestu lat na ziarno. Dzisiaj już można dobrać, w większości można dobrać do, do, do naszych warunków dobre odmiany dentowe. Jak dochodziłem do tego, że jednak te odmiany dentowe właśnie w wyniku takich doświadczeń na własnych, na własnych polach, te odmiany pokazały, że tak, że lepiej plonują na naszych, to jest pierwsze, na, naszych, na naszym gospodarstwie, na naszym terenie. Znoszą dobrze, wbrew temu, co się mówi, przynajmniej u mnie takie, znoszą dobrze wiosnę, czyli często te, te chłody wiosenne. Bardzo dobrze, moim zdaniem trochę lepiej jak, jak odmiany flintowe, lepiej znoszą suszę. No i znakomicie, przynajmniej te im nowsze odmiany, nawet, nawet dwa trzy lata w odmianach to jest bardzo dużo. Im nowsze odmiany, tym lepiej dosychają jesienią, wręcz dochodzą, no o tym roku trudno mówić, bo w ogóle kukurydze były suche, ale naprawdę lepiej dosychają jak flinty. Flinty potrafiły się zatrzymać na jakichś tam wilgotnościach trzydzieści dwa, cztery, już niesły, a denty nadal, nadal dosychały. Takie są moje doświadczenia z wielu lat. W wyniku doświadczeń na moich poletkach, dobierając odmiany z różnych firm, generalnie w, w moim gospodarstwie sprawdzały się odmiany, sprawdzają się odmiany K W S-u. Mamy taką odmianę na, na słabe ziemię, sprawdzoną świetną, to jest Coletis, z nowszych odmian Camilo, znakomite Aldo, w tym roku testowane Calixto dało znakomite plon, znakomity plon na poletkach. I, i te odmiany spełniają wszystkie nasze, wszystkie nasze, całe nasze zapotrzebowanie, czyli radzą sobie dobrze na naszej ziemi, radzą sobie dobrze w naszym mikroklimacie, dosychają dobrze, no i dają znakomite plony, jak na nasze warunki. Odmiany K W S-u, da, znaczy w ogóle zebraliśmy około dwunastu ton kukurydzy przy wilgotnościach w granicach dwudziestu pięciu procent wilgotności, ale najlepsze odmiany dały nawet ponad czternaście ton z hektara, średnia z poletek była ponad trzynaście ton z hektara. Naj, najlepsze, największą, największy plon w tym roku dała odmiana Aldo, która dała plon w granicach czternaście i pół tony z hektara przy dwudziestu pięciu wilgotności. Po raz pierwszy w tym roku postanowiliśmy kukurydzę zopełaczować, czyli Trochę naruszyć, napowietrzyć glebę w szóstym, siódmym liściu kukurydzy i od razu podsypać trochę nawozu azotowego. I muszę powiedzieć, że moim zdaniem to między innymi spowodowało, że też te plony w tym roku, bo to też trzeba dodać, że te plony w okolicy nie były takie, takie yy, jakieś rewelacyjne, że tutaj susza niestety nas też wymęczyła i trochę miała wpływ na, na te plony. To myślę, że, że to, że tą, tą ziemię trochę, trochę napowietrzyliśmy i podaliśmy azot właśnie tą maszyną. Kupiliśmy taką używaną maszynę bardzo przypadkowo, na szybko. Ona wymaga po, po, porządnego przejrzenia, przeglądu i będziemy ją używać przez następne lata, ponieważ maszyna mimo swojego wieku spełnia wszystkie nasze oczekiwania. Trzeba ją po prostu trochę usprawnić, tak? Jak już tu stoję, to dodam jeszcze, że jeżeli chodzi o azot, to stosujemy właśnie R S M tuż przed wschodami na kukurydzę i właśnie tą saletrę w tym od tego roku w momencie siódmego liścia. No takie z grubsza podglebie mamy na naszych glebach, nawet jak się czwarta klasa, bo są tylko pojedyncze miejsca, czego jest niewiele. Są takie dołki, gdzie jest trochę iłu siwego, może stąd się wzięła nazwa iłowo, ale to jest u nas takich dołków może z pięć hektarów, gdzie ten ił jest pod spodem, a generalnie u nas pod glebiem jest właśnie taki, taki piasek, trzeba powiedzieć, nie? Taki piasek, on często bywa jeszcze jaśniejszy, taki, taki ja bym powiedział jeziorowy, czy no jeziorowy raczej, nie? Taki, tak to wygląda. I tak u nas wygląda podglebie dziesięć centymetrów. dziesięć centymetrów. To jest o taka ziemia trochę mocniejsza, a już pod spodem jest, jest piasek. Na takich ziemiach uprawiamy kukurydzę. Yy, tu widać to, co mówiłem, że płyciuteńko uprawiamy yy, po zbiorze, tuż po zbiorze, wapno, siarczan wapnia. I to będzie leżało, tu będzie owies, to będzie leżało do wiosny i prawdopodobnie pod owies pójdzie tylko talerzówka, nawet nie pójdzie, nie będzie uprawiany tu bezorkowcem. Na jakieś dziesięć centymetrów talerzówka będzie zasiany owies.